Witam. Dziś pokażę Wam, jak podzielić plik na części oraz jak dodać hasło i dane naprawcze do naszego archiwum. Pierw musimy mieć plik, który chcemy podzielić. W moim przypadku jest to film. Aby podzielić plik, klikamy na naszym pliku prawym przyciskiem myszy, następnie dodaj do archiwum. Jak widać, mamy okienko WinRara. Aby podzielić plik na części, wybieramy tutaj sobie rozmiar woluminu w bajtach lub możemy też wpisać liczbę megabajtów, na przykład dwieście megabajtów. Wielkość liter nie ma znaczenia. Aby dodać dane naprawcze, zaznaczamy pole obok napisu dodaj dane naprawcze. Jeśli już to zrobiliśmy, przechodzimy do zakładki zaawansowane. W tym miejscu wybieramy, ile procent danych naprawczych. Ja zazwyczaj daję dziesięć procent, to jest zresztą największa liczba, jaką można wprowadzić. W tym momencie już możemy kliknąć OK. Jednak jeszcze chcemy dodać hasło. Aby dodać hasło do archiwum, klikamy na wprowadź hasło, wpisujemy nasze hasło, potwierdzamy. Możemy hasło zaszyfrować i wyświetlić. Klikamy OK. Przejdziemy jeszcze raz do zakładki ogólne. Wpisujemy sobie nazwę naszego archiwum. W moim przypadku jest to nazwa, jaką zaproponował winrar i klikamy OK. W tym momencie plik jest pakowany i dzielony na części. Ja nie będę Was zanu- zanudzał tym procesem, więc wrócimy, jak się już spakuje. Ok, jak widzimy, pakowanie archiwum już się prawie zakończyło. No i mamy. Powstały nam cztery części ważące siedemset sześćdziesiąt dziewięć megabajtów z filmu, który waży siedemset dwa mega. Spowodowane jest to tym, że dodaliśmy dziesięć procent danych naprawczych. Dzięki tym danym nasze archiwum jest zabezpieczone przed błędami, a jeśli nawet wystąpią w nim jakieś błędy, to możemy je naprawić. Po otwarciu takiego archiwum możemy je przetestować. W tym, w tym wypadku zaznaczamy nasz plik, klikamy na przycisk testuj. Podajemy hasło i archiwum jest testowane. Dobra, to chwilę zajmie, więc też na razie przerwę nagrywanie. Dobra, archiwum zostało przetestowane. Jak widać, program pokazał nam, że nie znalazł błędów podczas testowania. To by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie poradnika. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście.